Tytułem Dzielenie z resztą. Najpierw wytłumaczmy sobie, o co chodzi w tym dzieleniu z resztą. Na przykład mamy takie zadanie. Podzielić trzydzieści dwa na dziewięć. Jak to sobie wyobrazić? No wyobraźmy sobie, że mamy oto pudełko i to pudełko ma wysokość trzydzieści dwa centymetry. No i że mamy też klocki o wysokości, ja tu narysuję taki klocek, o wysokości dziewięć centymetrów. No i teraz pytanie, ile tych klocków zmieści się do tego pudełka i czy może jeszcze zostanie trochę miejsca? No to pakujmy te klocki, zobaczymy, ile się zmieści. Pierwszy klocek wpakowałem. Teraz na niego drugi klocek. I jeszcze wejdzie mi trzeci klocek. No czwarty już nie wejdzie, bo by wystawał, czyli już nie byłby w pudełku. Czyli zostało mi tutaj, o, trochę miejsca. Czyli na pytanie, ile ci się zmieści tych klocków, odpowiedź byłaby taka. Trzy klocki się zmieszczą i jeszcze zostanie trochę miejsca. To trochę miejsca w matematyce nazywamy resztą. Trzy to będzie wynik dzielenia, a ta ilość to będzie reszta. Taki jest sens. Co to oznacza słowo reszta? To miejsce jeszcze jakie zostanie, niewykorzystane przez dzielenie. No a teraz jak dzielić? Nauczmy się, jak dzielić z resztą. Na tym właśnie naszym przykładzie trzydzieści dwa podzielić na dziewięć. Po pierwsze pamiętaj, trzeba być dobrym z tabliczki mnożenia, bo tutaj mnożenie się przyda. Jak to robimy? Tą liczbę, przez którą dzielimy, czyli tak zwany dzielnik, mnożymy sobie po kolei, począwszy od jeden. jeden razy dziewięć, no to jest dziewięć. dwa razy dziewięć, no to osiemnaście. I za każdym razem patrzymy, czy przypadkiem nasz wynik, czyli tutaj dziewiątka, tutaj osiemnastka, nie jest już większy od dzielnej, czyli od tej liczby, która jest dzielona. Jak będzie większy, to zatrzymujemy mnożenie. No ale na razie nie jest większy, bo osiemnaście nie jest większe od trzydziestu dwóch. No to bezpiecznie mnożymy dalej. trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem. Nadal dwadzieścia siedem nie jest większe, to mnożymy dalej. cztery razy dziewięć, trzydzieści sześć. Oho, stop, bo trzydzieści sześć jest większe od trzydziestu dwóch. To znaczy, że ten wynik nas już nie interesuje i ten przed nim jest naszym zwycięzcą. Bo trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem na pewno zmieści się w trzydziestu dwóch. Trzy dziewiątki na pewno się zmieszczą, a więc możemy napisać trzy, bo trzy pełne dziewiątki w trzydziestu dwóch już się zmieszczą. Cztery, jak widzisz, nie zmieściłyby się. One by tutaj, można powiedzieć, wystawały.
Więc już wiemy, że wynik jest trzy, a teraz ile jest reszty? Reszta. Żeby obliczyć resztę od tej liczby, czyli oddzielnej, trzeba odjąć wynik tego mnożenia, czyli to dwadzieścia siedem w tym wypadku. To będzie nasza reszta. trzydzieści dwa minus dwadzieścia siedem to jest pięć, a więc reszty pięć. Warto, bo często pani w szkole wymaga albo zadanie wymaga, dokonać sprawdzenia. S P R, sprawdzenie. Jak liczymy sprawdzenie? Mnożymy wynik przez dzielnik, czyli nasz wynik mnożymy przez liczbę, przez którą dzieli, dzieliliśmy, czyli trzy razy dziewięć i jeszcze do tego dodajemy resztę, czyli w tym wypadku pięć. No to pomnóżmy. trzy razy dziewięć to jest dwadzieścia siedem, dodać pięć to jest trzydzieści dwa. I jeżeli ta liczba jest równa tej, czyli dzielnej, no to znaczy, że sprawdzenie pokazało, że nasz wynik dzielenia był w porządku, czyli wszystko jest ok. Zróbmy sobie jeszcze kilka przykładów dla utrwalenia na następnej stronie. Na przykład taki, takie dzielenie z resztą. sześćdziesiąt trzy podzielić na siedem. No to mnożymy sobie. jeden razy siedem równa się siedem. Oczywiście zauważ, ja to robię na kartce, na ekranie. Ty też na początku pewnie będziesz robić to na kartce, a w przyszłości już w głowie. Być może od razu to w głowie robisz, to wtedy gratuluję szczerze. dwa razy siedem, czternaście. Cały czas obserwuję, czy to nie jest większe od sześćdziesięciu trzech. Na razie nie. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. Nadal nie jest większe, mnożymy dalej. cztery razy siedem, dwadzieścia osiem. Nadal nie jest, mnożymy dalej. pięć razy siedem, trzydzieści pięć. Możemy dalej mnożyć. sześć razy siedem, czterdzieści dwa. siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć. Nadal nie. osiem razy siedem, pięćdziesiąt sześć. Nadal nie. dziewięć razy siedem, sześćdziesiąt trzy. O proszę, niespodzianka, dokładnie tyle, ile chcemy. sześćdziesiąt trzy podzielić na siedem równa się dokładnie dziewięć. Bez reszty. Piszemy wtedy bez reszty. Niektórzy mówią reszty zero, ale to jest mało eleganckie. Mówi się bez reszty. Ale jak napiszesz reszty zero, to chyba też nauczyciel nie powinien się przyczepić, chociaż bezpieczniej pisać bez reszty.
Więc uwaga, w zadaniach, w tym dziale, gdzie jest dzielenie z resztą, może się takie coś zdarzyć, że wynikiem będzie tylko liczba, a reszty nie będzie w ogóle. Więc nie daj się nabrać, że tutaj jak robisz klasówkę, albo sprawdzian, albo zadania w tym dziale w dzieleniu z resztą, to zawsze musi być jakaś reszta. Niekoniecznie, może być taka niespodzianka jak tutaj, że wyszedł wynik dokładny. No to sprawdźmy następny przykład. czterdzieści pięć podzielić na sześć. Mnożymy. jeden razy sześć, sześć. dwa razy sześć, dwanaście. trzy razy sześć, osiemnaście. Widzisz, tabliczka mnożenia się tutaj przydaje, bo to, co ja robię na kartce, to można robić w głowie. pięć razy sześć, trzydzieści. Już przy trzydziestu jestem. sześć razy sześć, trzydzieści sześć. siedem razy sześć, czterdzieści dwa. Nadal to jest mniej niż czterdzieści pięć. osiem razy sześć, czterdzieści osiem. O, to już jest więcej, więc to nas nie interesuje i to jest nasz zwycięzca, a więc siedem. Więc siedem szóstek zmieści się w czterdziestu pięciu. A jaka jest reszta? czterdzieści pięć minus ta liczba, czyli czterdzieści dwa. Równa się trzy. To jest reszta, a więc wynik jest siedem, reszty trzy. Zróbmy sobie jeszcze na zakończenie sprawdzenie. S P R. siedem razy sześć dodać trzy. siedem razy sześć to jest czterdzieści dwa, dodać trzy równa się czterdzieści pięć. Widać, że jest wszystko ok. I to koniec tej lekcji.